Wiecie, jak robić z płatków z kukurydzianych, czy z mów, z no, kukurydzianych. No i nie wiecie, jak zrobić owsiankę, mieszacie płatki. Można się tak, ja sobie tak mieszam. I dobrze to wygląda, że jak chcecie, możecie sobie zjeść nawet są zwykłe płatki, ale na zimno. I później macie takie płatki na zimno, stawiacie je na godzinkę, dwie, trzy, później je podgrzewacie w mikrofali i wtedy macie owsiankę. Ja wam daję na taki pomysł, bo z takich płatków możecie zrobić owsiane płatki. Taką kaszę możecie zrobić, ale pycha jest. Daję radę, że pycha jest. Dlatego sobie mieszam i mieszam i później sobie wstawię i wam wyślę efekt końcowy. Czekajcie do później. Pa!